Hej, cześć, siemanko panie i panowie, witam was bardzo serdecznie po naprawdę latach przerwy. Powróciłem na CSGO Skinsa. Tylko prawdziwi widzowie pamiętają, jak tutaj się zagrywałem, no lata, lata, naprawdę nie wiem, z 5-6 lat minęło od mojej ostatniej wizyty. W dniu dzisiejszym, jak możecie zobaczyć, w moim balansie 3000 zł niespełna i dzisiaj mam przyjemność was zaprosić na tą właśnie stronę, do nowego partnera owego kanału mojego. I tak więc klikacie sobie kończy doładuj, wpisując kod, wpisujecie sobie kodzik fijako, dzięki czemu otrzymujecie oczywiście 10% na start, plus 2 zł i 10 groszy, co pozwoli wam otworzyć chociażby taką skrzyneczkę. Indirect Case. Wygląda ciekawie, wygląda imponująco. Trzy takowe na samym starcie. Oj, otwarcie, otwarcie naprawdę po bardzo długiej przerwie na tej stronie. I proszę Państwa, no jak możecie zobaczyć, te skiny nie są najgorsze. Za darmo to myślę, że uczciwa cena. Jak możecie zobaczyć, nawet za złote 30, nawet za 2,60 coś się trafiło. Nie ma lipy, nie ma wiochy. Także tak, są oczywiście case battle, do tego sobie przejdziemy, bo to jest oczywiście mój ukochany tryb. Ale na samym starcie mamy oczywiście event, do niego przejdę dalej. Women's Day Case. No dobra, zobaczymy, co tutaj od kobiet oczywiście dostanę. Co płeć piękna ma nam do zaoferowania. Między innymi Sport Glovesy Vice'y, między innymi Bowie Knife'a Fade'a. No nie są to tanie rzeczy. No, dwie CZ-ki, Saudofy, ok, podziękuję i otworzę ponownie. Tak właśnie chcę tutaj postąpić. I możemy zobaczyć 25 zł za takie otwarcie. Emeczka Neon Noir, czerwony skin, no to może być nie byle co. 26 zł, let's go, to nam zwraca. Dobra, ja sobie te przedmioty sprzedam. Muszę przyznać, że miła skrzyneczka. 8,50 czy 8,40, to wiecie, też nie jest jakaś turbo duża kwota, no nie? Można sobie od czasu do czasu na coś takiego pozwolić. Mamy tutaj takie skrzyneczki eventowe, z tego co widzę na CSGO Skinsie. Thief Kun Case, możemy zobaczyć. No dobra, trzy takowe sobie otworzę, a bo czemu by też nie? 126 zł, mamy naprawdę mocne noże, emeraldy nawet, safajery, o kuźwa, są od razu stan napisane, ale zarąbiście, szansa co prawda nikła, ale ja tutaj liczę, że takie rzeczy się da zrobić, no nie? Ze 126 otrzymujemy 81. Nie jest to profit stulecia, ba, nawet w ogóle to nie jest profit, ale no umówmy się, bywało gorzej, tak? Także jestem w stanie 74, no właśnie tutaj możemy zobaczyć, że jest trochę gorzej. Dostajemy w ogóle walutę eventową, jakie są takie kocie łapki, przynajmniej ja to tak sobie interpretuję, pewnie oficjalna nazwa jest deczko inna, 87 zł, okej, podziękuję na chwilę obecną. Zobaczmy, co tutaj w trawie piszczy, jak chodzi o event, a mianowicie Raccoon Invasion, czyli inwazja shopów, jak mi się to wydaje, tak to właśnie wygląda. Kurza skarbonka, no dobra, i tutaj mamy z tego, co mi się wydaje, taki tryb właśnie, gdzie możemy sobie wpłacać tą walutę, no i najlepsi dostają dosyć niezłe nagrody. 830? Nie, ja pierdziłem się, że to jest 83 tysiące, tak patrzę, 830 tysięcy takowych punktów. No, nie będę ukrywał, jest grubo. Ustrzel skina to jest coś, co być może nas trochę bardziej zainteresuje. 400 łapek, żeby sobie ustrzelić. Okej, aha, i to jest z tego, co widzę, czy ja dobrze widzę, że jest 1 na 3, który jest naprawdę najbardziej kozacki? Z tego, co widzę, tak to wygląda, że dwa są takie okej, ale ten jeden jest taki mocniejszy. Ja nie wiem, czy w ogóle... A to wszystkie były takie średnie. Nie wiem, czy ja w ogóle stosuję dobrą taktykę. O, to nawet za 3 złote były przedmioty. Ja chyba źle robię, że strzelam w to samo miejsce, gdzie wcześniej było coś kozackiego. Być może powinienem to robić troszeczkę mądrzej. Być może to jeszcze kiedyś przetestujemy. Handlarz bronią. Aha, i tu mogę sobie po prostu wrzucić te punkty. Mam 16 tysięcy takowej waluty, więc wrzucę sobie, a 10 tysięcy, zobaczymy, jaki to jest przelicznik. 10 tysięcy, zapłacę i mamy 13 zł. Okej, jak za darmo, to nic tylko brać. Warto zwrócić uwagę, drogi widzu, że na tej stronie masz oczywiście darmową skrzyneczkę. Jak możesz zobaczyć, ja sobie ją otworzyłem. Ona co 24 godziny jest jakby z powrotem do otwarcia. Jest tutaj szansa nawet na takie Shadow Daggerki.
Także to jest naprawdę nie byle co, nie musisz nic wpłacać, za darmo możesz sobie otwierać, więc fajnie. I dodatkowo jeszcze tutaj na samym dole są skrzyneczki tak zwane social cases, czyli że jeżeli sobie tutaj wejdziesz i spełnisz niektóre powinności, typu na przykład publikują czasami coś na Instagramie, tam dostaniesz kod, będziesz ich followował, dostaniesz kodzik, wpiszesz sobie i otrzymasz i masz szansę na przykład na Ridera, tak? A jak followujesz ich na Facebooku, na Discordzie, na Instagramie, no to jest dużo możliwości, że ten kodzik może wpłynąć, nie? A darmowa skrzyneczka? Ja bym nie zgadził, ja bym nie zgadził na pewno. No dobra, mamy tutaj jeszcze Amethyst Case za 840. Widzu, stać mnie na to i chyba jedną takową bym się tutaj poraczył, że się tak wyrażę. Mamy Sapphire, mamy M9 Kilo, będzie Ursus, będzie Ursus, let's go, 840 zł, ten Ursus powinien nam dać profit. 880, 40 zł na plus. No nie jest źle, szczerze się trochę obawiałem tego otwarcia, nie będę ukrywał, że tak się bałem, że tutaj może polecić taki, no właśnie, taki decimator czy AWP. Wtedy byśmy rozmawiali troszeczkę inaczej, ale i tak muszę przyznać, że lipy nie ma, wręcz bym powiedział, że jest na odwrót. To dobra, skoro tak gdzie to Royal Case, druga najdroższa, czemu by też nie? 630 zł. Jestem bardzo ciekawy. Dragon Lore, Owl, Golden Arabesque, Meduza, no skiny marzenie. Dla mnie Kałach The Empress, no to nie jest zdecydowanie moje marzenie, 250 zł. Popraw się, popraw się, bo ja wiem, że ty potrafisz. Ja wiem, że Royal Case została stworzona, by tutaj no lipy nie robić. O właśnie, Bloodhound Glovesy, tylko czy one będą warte 6 stówek, mogą być warte z 400, a nawet 350. Dobra, ostatnia szansa. Ostatnia szansa, ja wierzę, ja liczę, ja się naprawdę modlę, że coś tutaj nam ciekawego poleci. AWP Wildfire. Royal Case zdecydowanie jest jeszcze do dotarcia. Zdecydowanie, a chociaż to jest 7 zł, a i to jest najlepszy drop, a ja z tego cieszyłem najmniej. Okej, to sobie zostawię akurat na chwilę obecną, mam 430 zł. Myślę, że to im pozwoli, no właśnie. To jest wszystko calculator, widzowie. Luxurious Case, Golden Arabesque, The Prince, Butterfly Lore, Karambit Marble Fade, to tylko najlepsze przedmioty, ich jest znacznie, znacznie więcej. Oczywiście szansa też jest na Famasa, na Digla Kumicho Drago Golden Coil, no to za 420 zł to nie będzie kosztować. No właśnie. No właśnie. Dobrze, może sobie to zostawię i może w tym momencie to jest dobry moment, żeby po prostu odejść od stołu, bo trzeba też wiedzieć, że po prostu <coughs> są takie momenty, kiedy może po prostu należy odejść od stołu i ja uważam, że to jest właśnie ten moment. Zapraszam Was bardzo serdecznie na CSGO Skinsa. Mam mega ciekawe pomysły na odcinki, także już za niedługo one się pojawią oczywiście. Klikasz sobie do ładuj, powtórzę jeszcze raz, wpisujesz oczywiście kodzik fijako, 10% depozytu oraz oczywiście 2 zł i 10 groszy na CSGO Skinsie otrzymujesz darmowe skrzyneczki, więc myślę, że warto. Tymczasem dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że podobało i mam nadzieję, że rozbijemy ten bank w kolejnym odcinku. Trzymaj się, strzała!